Leksandrowa. Działki budowlane. Szukasz działki w okolicy Nowego Wiśnicza? W pięknej zielonej okolicy? Ta oferta jest kierowana do Ciebie. Na sprzedaż działki budowlane. Zlokalizowane w miejscowości Leksandrowa w gminie Nowy Wiśnicz. Krajobraz typowy dla Pogórza, z łagodnymi wzniesieniami poprzecinanymi potokami. Media w bliskiej odległości. Prąd, gaz, woda i kanalizacja. Sprawny i szybki dojazd do Bochni i Krakowa. Zachwycające otoczenie na wyciągnięcie ręki. Zadzwoń po więcej informacji.